Muffin LPS, witam serdecznie i to są moje nowe pet shopy. Niestety już otworzyłam te zestawy, bo mi się nie nagrało. Naprawdę jestem troszkę zdenerwowana, bo bardzo się cieszyłam, że się to nagra, ale nagle się włączyło i pisze mi komunikat, że brak pamięci. No i teraz nagrywam na telefonie mojej mamy. Dobra, pierwszy zestaw. I tutaj był taki fajny Bernardynek z magnesem. Bardzo fajny. Była jeszcze taka fajniutka karma oraz takie fajniutkie nauszniczki. Bardzo fajniutkie. Tu mam pierwszy zestaw. Tu jest taki fajniutki pers. Bardzo mi się podoba, bo ja miałam persa. Właściwie ciągle mam, tylko że mi się główka odłamała i musiałam ją przykleić. A teraz mam takiego, któremu się główka rusza. Dodatkami były takie fajowe sardynki. Miałam kiedyś takie różowe, ale mi się zgubiły. To jest moja trzecia lemoniada. Też bardzo fajna. Trzecim zestawem jest taka szynszylka. Bardzo słodziutka jest. Naprawdę, ja okropnie się cieszę, że już mam trzy szynszylki. Bardzo się cieszę i tak lubię szynszylki, polubiłam je. Bo po prostu to kształt mi się spodobał i ogólnie no bardzo fajne są. Mam już trzy szynszylki. I tę szynszylkę nazwę Pysio, ją nazwę chyba Miranda, jego nazwę Kabanos. Nie, no żartuję. Nie wiem, pomyślę jeszcze nad imieniem. O, wiem, jak go nazwę Stasiu. <laughs> Stasiu. Dobra, tu jest trzeci zestaw. To jest taki fajny bulldog, taki bardzo fajny. Już mój trzeci. I on również ma magnes. A akcesoriami były... O właśnie. Tutaj były takie coś. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Tu jest taki fajny koszyczek z kwiatuszkami. A właściwie jednym. I tutaj są takie fajowe śliweczki. One są chyba z tego zestawu z lecznicą. No i takie to były moje nowe pet shopy. Siomi stąd. Tak. Bardzo mi się podobają. To dzięki za oglądanie. Pa!